Remciu, poproszę.
No. Kurwa no! W ogóle. <laughs> On mnie bierze na alkomacik. Powiedziałem, że nie piję. To ja zacznę przychodzić z wagą, bo jakiś czas temu powiedział, że się odchudzać będzie <laughs> przecież.
Siemano mordeczki, jestem dzisiaj sam z Remkiem, jak za starych dobrych czasów. A co ty masz w buzi, mordeczko?
No? Papieroska.
No daj no.
Nie.
No daj, daj, daj. No mamy futrynki, później jakiś baniak od Szymona i na Żabiej Woli też jakieś drobiazgi. Ale mamy i L T K załadowanego. Jedziemy dzisiaj na Holdmar, bo mają drzwi podobno do L T K. Kamerzysta będzie później jechał L T kiem, a teraz na razie jedziemy Iweczanem doładować i na dwa busiki i jedziemy na Holdmar. Dawaj, Remciu, te futrynki, może beczkę najpierw, Remek.
No dobra.
Czekaj, sobie rękawiczki, mordo. A tu zapalisz sobie, jak będziemy jechać, dobrze, mordo? Remek. Tak. Kość na rosół. Zobacz, jaka kość na rosół. Remek gotował rosół i została.
Coś jeszcze tu dorzucamy?
No te futryny.
Ale po, po futrynie.
No mamy trzy adresy, Remciu. Mamy trzy adresy. Zobaczcie, futryny z pianeczką, na szczęście bez gruzu, leciutkie. Można pakować, tak, Remek?
No.
Dawaj, ty bądź na pace, Remciu, ja będę podawał futryny, dobrze?
Dobra.
Ale się gnow. Łachudry jedne. Bo jakby był gruz, to by było trzeba odbijać, ale pianeczki na szczęście nie, bo to nie waży. Ty, ty, ty. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. Ty, ty. Ty, ty, ty. Uwaga, dzieci chodzą. Remciu, uważaj, dużo dzieci. No i jedziemy tu teraz tutaj na Ursus, później na Żabią Wolę i na Holdmar. Jak Remciu, jak za dawnych czasów we dwójkę. <laughs>
No. Kluczyki tylko tego zostawiamy.
Dobra, spokojnie. Chyba królik nie ukradnie. <laughs>
Nie, nie, na złom sprzeda.
No, królik musiał zostać gdzie indziej. Zostawiliśmy L T czka, jedziemy jednym po te, na te dwa, trzy adresy i wtedy na Holdmar jedziemy. Bo bez sensu, jak tamten jest załadowany pełny L T, bez sensu jeździć, wiesz.
Jeszcze deszcz pada i...
Bez sensu, tak to tutaj mamy na Ursusie, później na Żabiej Woli. Będziemy wracać, tu podjedziemy po L T K. Jedziemy po siuwas, czyli złom. <laughs>
Już myślałem.
<laughs> Ty zioło, tak?
Nie, ja to nie.
Tak? Jesteś zielarz?
Nie, ja takich rzeczy nie. Nie słyszałem.
Nie?
Nie.
<laughs> Popalisz papieroski, to myślałem. Jutro do pracy też?
No.
A co się dzieje, że w weekendy Remciu chce przychodzić?
Nie chcę pić, no to.
A, czyli jakaś miłość?
Nie, no po prostu nie chcę pić.
Co?
Nie chcę pić.
No i bardzo dobrze, Remciu, nie chcesz pić, bardzo dobrze. Bo wiesz, że musisz być zawsze zero zero, no bo to prowadzić samochodem, no to wiesz, jest niebezpieczne.
No ja wiem. Ja zawsze mam zero zero. <laughs> Po prostu czasami alkomat się psuje.
Aha!
<laughs>
Alkomat się psuje, no dobrze. Gdzie to jest dokładnie?
Przy Regulskiej.
Eee, to tutaj, niedaleko. Ja wszystko wiem. Tak, Remciu?
No.
I ja po ten baniaczek pojadę z kamerzystą, do Mokotów. A ty elteczkiem już z Włoch walniesz na Holdmar.
No.
I będziesz czekał na mnie na Holdmarze.
No. No dobra.
Żeby nie jechać z tobą przez całą Warszawę, wiesz. Czyli teraz walimy Ursusik, po Ursusiku walimy Żabią Wolę, wracamy tutaj na Włochy po L T K, ty jedziesz na Holdmar, czekasz na Holdmarze na mnie, na boczku, a ja jadę po ten baniaczek i widzimy się obok Puławskiej.
Gdzie jest ten baniak? To ja nie wiem, czy nie lepiej teraz się będzie z tego adresu. W ogóle mogliśmy wziąć L T K w sumie.
Po co?
No bo po niego cofać się będzie trzeba dużo.
Ale będziesz brał L T K, mordeczko, tutaj na, na Ursus, na Żabią Wolę, na Mokotów, po co tak jeździć? Przecież z Żabiej Woli jak jedziesz na Holdmar, jakbym jechał tak czy siak, to bym i tak tutaj, tutaj był na, tutaj na tym rozwidleniu. To zjeżdż, jadę dwa kilometry dalej i jestem na, na Włochach.
No jak chcesz.
Chyba że mi zapłacisz za te paliwo, kochany, żeby tak sobie jeździć L T-czkiem za tobą, co?
Nie. Nie, na razie to ja wody potrzebuję zatankować.
Wody!
No.
No, no przecież dostałeś pieniążki, masz wodę, Remciu. Nie, żartuję, żebyście zaraz nie pisali, u mnie woda zawsze jest. Trzeba się zatrzymać w sklepie i kupimy wodę.
No dobra.
Może wódkę?
Nie.
Czemu nie?
Nie pijam.
Co, co ty robisz?
Nie pijam.
Nie pijasz? A wstawimy wam jedną rzecz w odcinek. Zobaczcie teraz. Remciu, poproszę.
No. Kurwa, no <laughs> zero dziesięć, kurwa.
Przyjechaliśmy na adres, kontener miał być zabrany, ale przyjechaliśmy za wcześnie. Trzeba wymijać Remciu obok kontenera. Remciu, powiem ci szczerze, że najpierw te blaszki na przód, a później będziesz mi te skrzynki, bo tam dużo koloru jest, widzę. Będziesz mi tu podawał, ja tu będę przebierał. Dobrze, mordeczko?
No dobra.
Chodź, idziemy do blaszek najpierw. Kurczę, ci powiem szczerze, że to masakra. Dobra, powiem ci szczerze, Remciu, że ja będę miał ciężko przy tym kontenerze. Pasłem się jak prosiaczek. Chodźmy, weźmy po jednej skrzynce, już będę tam przebierał, a ty będziesz pomału przynosił. Co, mordeczko?
No dobra.
Wiesz, daj mi jedną skrzynkę. Tą na przykład, ja już będę ją przebierał, a ty stąd będziesz podawał rzeczy. Co ty, Remciu? No to, dobra, ja idę z tym, zobaczcie, kolorek trzeba poprzebierać.
E, ty to idziesz tak, a ja muszę boczkiem, mordeczko kochana. Dobra, postaw, ja już przebieram. Metal. Ale jest i miedź. Miedź, miedź, mosiądz, mosiądz, mosiądz. Zobaczcie, ile tego jest. I dlatego każdą taką skrzyneczkę mordeczki ja zawsze przebieram. W takiej skrzyneczce zawsze. I kawałek mi siedzi. O, i do skrzyneczki. Remciu przynosi, ja przebieram, bo tu trochę, tu trochę. I z każdego takiego dnia jest dziesięć kilo średnio mosiądzu koloru, mosiądzu miedzi. To szkoda to wyrzucać w złom. Tu ma jakieś nabuty do czegoś. Zobaczcie, mosiądz, mosiądz, miedź, miedź, mosiądz, mosiądz. To jakieś nakrętki do samochodu, nie wiem jakiego niestety. Mosiądz. Zobacz. Mosiądz, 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 mosiądz. To jest wszystko mój pieniądz. Szkoda to wyrzucić w złom. Nikt mi za to nie zapłaci, a to jest chwila roboty i... Zobaczcie ile już. To z dwóch skrzynek. I zobaczcie tutaj jeszcze ile tego jest. To nic nie kosztuje mnie, tylko chwilę czasu, a kolorek przybywa. Hopa, hopa. Pokaż mi, Remciu, ja to szybciej przy...
Nie, ja sobie to przebiorę.
A co tam jest?
<laughs> Nic.
Pokaż.
<laughs> Nic.
Pokaż. Dobra, jak coś sobie znajdziesz, to wiesz. Czekaj, Remciu, odejdź, stój. Pokazać ci szybciej? Chodź.
Hmm?
Aluminiowe. I mosiężne. Dobra, to zostaw. Delikatnie. Sprawdziłem, czy wiesz, Remciu.
A, to już starocie.
No starocie, ale mosiężne.
dwadzieścia złotych. Tak by to działało w sklepach.
Co? A ile byś zadziałał za te dwadzieścia złotych w sklepach? Ten magnes bardzo mocny. Złom. Na kuby. Mosiądz, zobaczcie. Metalowa, pomalowana na mosiężna. Fajne, fajne kowadełko na boczek. No dobra, jest trochę. Remciu, dawaj skrzyneczki, jak możesz, kochany. Dobra, Remciu nosi trochę, a ja to wrzucę. Opa. No, Remciu, no te blaszki zostały, no. Remciu, blaszki?
No.
Dobra, ja dzwonię do następnego klienta, dobra?
No dobra.
Dasz radę?
Ta. Już mi się robić k***a.
W ogóle. <laughs> On mówi, że narkomacik. Powiedziałem, że nie piję. To ja zacznę przychodzić z wagą, bo jakiś czas temu powiedział, że się odchudzać będzie. <laughs> Przecież. I codziennie jak będzie nadwyżka.
To dobre jest. Obu wam to wyjdzie na zdrowie.
No nie? Ciekawe, co robi szefu, jak my zapieprzamy i ładujemy złom. Zaraz zobaczymy. A, ja ładuję, a szefu sobie TikToczki przegląda. <laughs> Mamy go. TikToker.
Dawaj, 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 stój! Dawaj, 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 dawaj. Dobra! Jesteśmy na grodzisku, mamy praleczkę, lodóweczkę, jakieś felgi, gwoździe, mikrofale, jakiś grzejniczek, jakąś kosiarkę. Typowy złom mieszkaniowy. Otwórz go, Remciu.
Kolega?
O! Kurczaki, pieczaki. Mikrofala, Remciu. Gwoździe, wiaderka. Remciu, będziesz kosił?
Tak, ja i koszenie z alergią.
Co?
Ja i koszenie z alergią.
A, no tak, zapomniałem, że ty masz alergię. Trzy. Tutaj mamy, zobacz. To. Jaki dziwny olejek. Jaki ciężki, człowieku. Normalnie jak żeliwny. Delikatnie. Czekaj, bo lodówka jest na chyba później. Tak. Nie wrzucisz sam tego?
No nie, na pewno niedaleko. To ciężkie. Czy tu wrzucić to blisko?
No i przerzucisz teraz przez łeb.
Żeby skrzynki nie popierdolone.
I przez łeb.
Dawaj.
Nie przerzucisz tego samego?
Dobra, wrzuć.
<laughs> Dawaj.
Wrzuć. Wrzuć, wrzuć. A jak wrzucę sam, to tygodniówka twoja moja, tak?
Nie.
No dawaj, Remciu. Założymy się.
Czy?
Cztery. O kurczę, dawaj. Przez łeb. Czekaj. Ciężki.
No, ześlizgnie się chyba. Może nie?
Chodź tutaj, Remek. Czekaj. Dobra. To jeszcze. Dobra. Uff. Trzy, cztery. Wejdź na pakę.
Śliska ta blacha jebana. No tak, na tą dawaj, bo ja nie mam jak tego przerzucić. Dobra.
No i wiesz już.
Kurwa, jeszcze to się nie zjechało.
Remciu, zamknij dobrze. Dobra, dawaj, no. Ja to przymknę. Dobra. Dobra. Jedziemy teraz sprzedać pralkę, lodówkę i mamy na Mokotowie jeszcze dwa adresy. Remciu, jedziemy teraz tu na te Włochy, ładujemy, znaczy ładujemy. Bierzemy L T K, ja z kamerzystą pojadę tym, ty L T kiem. Widzimy się na Holdmarze. Trafisz na Holdmar?
No tak.
Stówę ci na paliwo zostawię, żebyś tam nam nie stanął nigdzie, co?
No dobra.
Na fakturkę, pamiętaj.
No dobra.
Może z dwie tony na dwóch będzie, co?
No powinno być.
Tu też trochę tego jest u nas.
Jest. W miarę ciężkie to znaczy niektóre.
No, no zobaczymy. Remciu, mam taki plan, bo mam jeszcze dwa adresiki, jakąś wanienkę i jeszcze coś jakieś tam w kontenerze, że zabierzemy kuliczka tu z Włoch. Ty już pojedziesz L T-czkiem na Holdmar, ja doładuję się, zobaczymy się na Holdmarze. Co ty na to?
No dobra.
No chyba tak będzie najlepiej, no bo to wiesz.
No, ale takim i tak się wolniej jedzie.
No, L T to nie jest demon szybkości, tak jak ty.
Nie.
Dlatego jesteś stworzony do L T K, tak?
Dokładnie. Ja szybki jestem w weekendy tylko.
A, szybki Bill!
<laughs> Ale nie w ten.
<laughs> Nie w ten?
Nie.
Grzeczny w ten?
No.
Ale w następnym już przeatakujesz, co?
Nie wiem, jeszcze zobacz.
Ten jeszcze tak. Będziesz jak Tommy Lee Jones ściganym, tak?
No.
Jak wściekły byk, tak?
Dokładnie.
No, to spieprzaj. <laughs> No i jest z nami królik! <laughs> <laughs> Lemcio już pojechał L T kiem na złomowiec, wiesz. A my mamy tutaj, musimy tą praleczkę zrzucić tutaj u Stefana i tą lodóweczkę. Mamy jeszcze na Borsuczej i wannę na Mokotowie, jedziemy na Holdman. To wiesz, to jest wszystko git. Siłę masz?
Jak co dzień.
Czy jak co dzień, czy masz, czy nie masz?
Jakbym nie miał, to mnie nie było.
<laughs> Dlaczego musiałem cię dzisiaj obudzić?
No akurat przysnęło mi się, zaspałem.
Przysnęło.
Słuchaj, słuchaj, zdarza się.
Dzisiaj, dzisiaj trzeba było obudzić, tak?
Nawet najlepszym się zdarza.
Ale <laughs> no.
Tak ci powiem. Nawet najlepszym się zdarza. Spać.
Spać? Jak Tamagotchi. Tak? No i zobaczcie, trzeba po śmietnikach, znaczy po śmietnikach. Podobno jest tu trochę złomu, trzeba zobaczyć, co oni tutaj nam wsadzili. Tu mamy jakieś dwie wagi metalowe. Trzeba wyciągnąć. Ja wyrzucę tam. Tu następna jakaś waga. O, to mnie. Lampa. Dawaj, wychodź tu. Tam już ci powyrzucałem trochę, króliczku. Ja ci wyrzucam, króliczku, ty ładnie. Ale to chyba wszystko. Nie. Nie wszystko. Ale zawsze dwadzieścia kilo jest, co? Jedziemy po wannę. Trzymaj się, ja to nie pójdę. Ja tu się... No zaraz królik to mnie zaraz pociągnąłbym zęby stracił z tą wanną. Już daj.
Tak?
Tak.
Tam jeszcze nóżki są.
No, przynieś te nóżki. Masz? Mam. Idzie. Się przestraszyłem, Bartka kiedyś by zabił. Ja wolałem nie ryzykować.
To nie ryzykuje, ten szampana nie pije.
Czekaj. Postaw, trzeba podjechać. No tak. Dawaj, królik, po bokach. Dobra, da, weź te drobiazgi. Cofnij. Pomożesz, mordeczko? Dobra, z przodu. Czekaj. Królik wyżej. Hej! Dobra, dobra. Dobra. Dasz radę? Czekaj chwilę.
To z kartonami czy wysypywać?
Jedno.
Telefon mój.
Dobra.
Siema.
Młotek weź. Młoteczek weź, uważaj na młotek, żeby nie postawić. Wjeżdżał kierowca, niechcący przebita opona. Zaraz pójdę tutaj na Holdman, znajdziemy oponę, trzeba załatać. Jaka to jest?
Drzwi do L T K i plastik. On odjedzie, odjedzie, to moje. Grube mapy. Każdemu się zdarzy koło, przebiliśmy. Holdmar daje pomocną dłoń, pomagają wymienić, bo bym był uziemiony. Na jutro bus jest potrzebny, a wymieniają chłopaki koło mi. Naprawdę bardzo dobra firma. Małżonka.
Halo, halo! Nie pamiętam na razie. Koniec.
Chcecie jechać w góry? To tylko do Holdmaru! Zobaczcie, po co macie jechać do Zakopanego? Z tego wszystkiego, że koło nam się przebiło, zapomniałem nagrać zakończenia odcinka. Zdążyłem pójść do fryzjera, muszę teraz grać. Widzicie, mam inną fryzurę niż wcześniej. W dwóch busach było dokładnie dwa, dwie tony trzy trzysta kilo. Wziąłem za to około tysiąc sześćset złotych. Piękny strzał, chyba teraz będę cały czas na dwa busy jeździł. I jeszcze co najfajniejsze, wziąłem z Holdmaru, powiedziałem, że oddam stare, wziąłem nowe drzwi do L T K. Dobre, niepordzewiałe, to jest najważniejsze. Wiadomo, pieniążki trzeba oszczędzać. <laughs> A wy mordeczki, jak wam się podobał odcinek, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapę w górę i napiszcie komentarz. Widzimy się w następnym odcinku.